Osobiście znam Indian z plemienia Marubo, który, którzy mieszkali w wiosce w dżungli w Brazylii, niedaleko miasta, które się nazywa Atalaia do Norte. Ja tam jestem co roku w listopadzie od mniej więcej piętnastu lat. I widzę, jak to miasto rośnie i widzę, jak ta droga, która najpierw była takim traktem, najpierw w ogóle była ścieżką przez dżunglę, potem była takim, taką trochę większą dróżką, potem zrobił się z tego trakt. Potem zaczęły tam jeździć samochody. Potem w ogóle w zeszłym roku ktoś tam położył asfalt. I niech pani sobie wyobrazi, że nagle do Indian, którzy mieszkali w dżungli, można przyjechać samochodem. To na zawsze zmienia ich świat. Dlatego, że razem z tym samochodem, oprócz tego wszystkiego dobrego, co przyjeżdża z naszej cywilizacji, tak? I o czym zawsze się mówi, przyjeżdżają lekarstwa i lekarz, przyjeżdża nauczyciel i szkoła. Indianie są uczeni pisania, czytania, matematyki. Dzięki temu mają szansę włączyć się do naszego społeczeństwa, co już w ogóle jest myśleniem trochę takim narzucającym nasz sposób bycia i jakby zakładający, że my jesteśmy fajniejsi, więc niech oni się dostosują do nas. My nie będziemy się dostosowywać do nich, tylko oni do nas muszą, ale to już pomijam. Razem z tymi teoretycznie dobrymi rzeczami do Indian docierają też najgorsze możliwe rzeczy, jakie istnieją w naszym świecie. Na przykład takie jak alkohol, narkotyki, pieniądze, reklamy i kłamstwa i socjotechnika, która w ich świecie nie istnieje. I wtedy tacy Indianie nie są już Indianami takimi, jakich ja znam z dżungli amazońskiej, u których mieszkałam, z którymi wędrowałam i u których będę w listopadzie i potem znowu, bo, bo wybieram się w następną wyprawę. Tylko to nie są ani Indianie, ani ludzie z naszej cywilizacji. Oni już są czymś pomiędzy.